Dzisiejszy odcinek będzie nieco inny niż wszystkie, ponieważ pokażę Ci w nim 10 stylizacji bluzki szydełkowej Fala, bluzki zrobionej na szydełku. Bluzka Fala jest moim wzorem, jest moim kursem na szydełko, więc i Ty również możesz taką bluzkę zrobić. Natomiast jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak stylizować właśnie takie podobne bluzeczki, oglądaj dalej, pokażę Ci 10 inspiracji, 10 stylizacji z różnymi dołami, z różnymi butami, z różnymi dodatkami. Myślę, że znajdziesz tutaj coś dla siebie. Oglądając ten odcinek, proszę Cię, zwróć uwagę na to, że każda z nas będzie miała nieco inne kolory. Być może jest Ci znane pojęcie analiza kolorystyczna. Jeżeli już być może masz taką analizę za sobą, to już swoje kolory znasz. Ja na przykład jestem typem wiosennym, więc dla mnie takie właśnie kolory, które pokazuję, są idealne. Być może Ty jesteś bardziej chłodnym typem i przykładowo dużo lepiej wyglądałabyś w czymś niebieskim, czymś fioletowym, czymś liliowym. Weź to sobie pod uwagę, bo być może fasony będą dla Ciebie takie same, podobne, dobre, ale już kolory na przykład sobie podmień na takie, żeby po prostu Tobie w tym dobrze było. Tak samo jeśli chodzi o dodatki, ja na przykład całkiem dobrze wyglądam w złotych dodatkach, bo jestem ciepłym typem, a u Ciebie być może warto ubrać coś srebrnego. No to co, zaczynajmy i liczę, że zostawisz mi jakiś komentarz, żeby podpowiedzieć mi, który z tych zestawów najbardziej Ci się podoba, a być może zestawiłabyś tę bluzkę jeszcze inaczej, coś byś pomieszała. Koniecznie daj znać, bo naprawdę zawsze czekam na Wasze komentarze.
Pierwszą stylizację nazwałam letnia kawa z przyjaciółką, chociaż mogłoby to być też wyjście na lody z rodziną lub lemoniada na deptaku. Tutaj główną rolę, oprócz oczywiście naszej bluzki, pełnią białe spodenki z naturalnej przewiewnej tkaniny. Oprócz tego retropasek, biżuteria w niebieskich kolorach. Mam wrażenie, że pomimo sporego kontrastu niebieski a różowy, bardzo fajnie to i wyjątkowo wyszło. Kolczyki dopasowane stylem do paska i oczywiście sandały, no bo jest to w miarę eleganckie wyjście. Tutaj oczywiście wersja z falbankami romantycznie, moja wersja romantyzmu, myślę, że lepiej tu pasuje niż klasyczny top. Drugą stylizację nazwałam na luzie, do parku lub lasu. Tutaj rządzi wygoda, więc wygodne bawełniane spodnie typu haremki, u mnie zielone z wzorem. Oprócz tego sneakersy, zegarek, naszyjniki, no i oczywiście wygodna torba, koszyk. Całość prezentuje się naturalnie, tak swobodnie, na luzie, bez żadnej przesady, ale nadal z nutką elegancji. I zamiast takich sneakersów możemy oczywiście wziąć wygodne klapki, moje ulubione Birkenstocki lub bardziej klasyczne klapeczki, jeżeli to jest krótki spacer. Trzecia stylizacja, jak na letni festiwal muzyczny. Zdaję sobie sprawę, że taka stylizacja być może jest u najrzadziej spotykana, taki kowbojski styl, bardziej taki amerykański i sama prawdopodobnie nie chodziłabym zbyt często w kowbojkach w lecie, no ale cóż, da się i tak.
I do tego właśnie taka boho biżuteria, skórzany pasek i myślę, że spokojnie mogłabym pojechać na festiwal lub na jakiś konwent. A jeżeli akurat kowbojki nie są tym, co lubisz, tak jak ja, nosić w lecie, to oczywiście można zmienić na sandałki. Te same sandałki co przedtem i też myślę, że fajna stylizacja, taka mocno letnia i elfowa. Czwartą stylizację nazwałam W południe w Paryżu i tu główną rolę odgrywają klasyczne białe spodnie u mnie w wersji cropped, czyli obcinane tuż nad kostką, do tego baleriny typu Mary Jane, u mnie takie właśnie kremowe, różowe, do tego biżuteria, bransoletki klasyczne z tutaj przewagą złota, złoty zegarek, złoty łańcuszek, złote kolczyki lub kolczyki retro, akurat tutaj mam różowe, a nie te co na grafice i tym razem noszę tę bluzkę bez paska. Myślę, że tutaj fajnie się to prezentuje. Paski są teraz bardzo modne, ale tutaj akurat chyba lepiej to pasuje. Do tej stylizacji pasuje nazwa Owocowe popołudnie. Myślę, że jest bardzo świeżo, właśnie tak owocowo i soczyście. Morelowe spodnie jako główny bohater tej opowieści. Do tego letnie dodatki jak torebka, koszyk, znowu baleriny Mary Jane o takim perłowym połysku, dodatkowo przy torebce apaszka. I jeżeli chodzi o pozostałe dodatki, to luźny naszyjnik i złote elementy znowu, zegarek, bransoletka, kolczyki wzięłam wisienkowe. Tak, uwielbiam takie właśnie delikatne, ciekawe dodatki i jest to jedna z moich ulubionych stylizacji. Zresztą widać po mojej minie. Do szóstej stylizacji pasuje nazwa Śniadanie na trawie. Tutaj jest bardzo podobnie jak przed chwilą, tylko mamy zielone spodnie i większy luz, bo zostawiłam również klapki Birkenstocki. Oprócz tego bardziej naturalna biżuteria, właśnie nawiązująca do kolorów spodni. Również jeśli chodzi o kolczyki, klasyczne złote, takie kółeczka, bardzo modne w tym sezonie. Myślę, że całkiem fajnie to również w tej wersji wygląda. Do tego zestawu tym razem dodałam taką klasyczną torebkę typu szoperka, więc myślę, że ten zestaw spokojnie na takie zimniejsze już dni lata, czy też początek jesieni też się świetnie nada. Daj znać koniecznie, czy podoba Ci się taka właśnie stylizacja. A przed nami jeszcze 4 i jedna dla takiej właśnie bluzeczki z falbankami. Za chwilę pokażę Ci również tę bluzeczkę w formie topu. Ostatnią stylizację dla wersji z falbankami przygotowałam na jeansowo. Myślę, że każda z Was zastanawia się, jak właśnie taką bluzkę zestawić z jeansami, czy to klasycznymi, czy to właśnie krótkimi. Na grafice są nieco inne jeansy, tutaj bardziej już takie jeansy a la jeansy z lyocellu. Do tego klasyczna biżuteria, klasyczny ten sam naszyjnik w wielu stylizacjach już użyty oraz klasyczny złoty zegarek, który też w większości stylizacji się pojawił, a w spodniach klasyczny cienki pasek.
Pierwszą stylizację z zielonym topem nazwałam Zielona Herbatka. Zwróć uwagę, że tutaj mam wersję taką mieszaną, to też dlatego, że chciałam Ci pokazać, jak ta sama bluzka może wyglądać właśnie z takimi falbankami, albo jako klasyczny top, właśnie już jeżeli nie dorabiasz falbanek. Mam tutaj te same spodenki co wcześniej, białe z retro paskiem, klasyczna tutaj biżuteria i do tego zielony naszyjnik podkreślający właśnie ten kolor bluzeczki. Jeżeli zastanawiasz się, czemu ona jest bardziej prześwitująca, ta zielona bluzka jest zrobiona w rozmiarze S, więc to też trzeba zawsze dopasować do tego, co Ci się bardziej podoba, jaki jest Twój styl, czy bardziej lubisz takie przylegające, czy luźne rzeczy. Kolejna stylizacja w zieleni to monozielono. No naprawdę jest tutaj zielono, idealnie na jakieś takie wyjście, gdzie nie chcę myśleć o tym, że jestem elegancka, tylko właśnie na spokojnie sobie gdzieś wyjść do parku czy do lasu. Mam tutaj Birkenstocki, mam tutaj szoperkę, mam podstawowe akcesoria, plus takie naturalne właśnie naszyjniki. Myślę, że też fajnie to może wyglądać. I wreszcie ostatnia stylizacja, spacer nad jeziorem. Myślę, że zestawienie mocnego koloru z kolorem białym, czarnym lub brązowym to zawsze strzał w dziesiątkę, jakikolwiek masz typ urody. I tutaj rzeczywiście biorę te moje białe spodnie, dodałam brązowe elementy, takie naturalne, podkreślające je, czyli biżuteria, tym razem dużo, poszalałam z różnymi koralikami, dodałam zegarek, bransoletki, no jest tego dużo tak naprawdę na etno w tym momencie. Do tego brązowy pasek i dowolne buty, ja akurat mam tutaj sandałki.
To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli Ci się podobał, daj mi koniecznie znać, to być może będę kręcić takie właśnie materiały częściej. Myślę, że jest to fajna seria, no ale naprawdę chętnie się dowiem, co Wy o tym sądzicie, czy kręcić tego więcej. Jeżeli podoba Ci się bluzka Fala, chciałabyś taką samą stworzyć, to oczywiście zapraszam Cię do opisu do tego odcinka. Znajdziesz tam wszelkie szczegóły odnośnie kursu na bluzkę Fala. W ramach kursu otrzymujesz bardzo szczegółowy e-book z pełnym wykonaniem właśnie tej bluzki, oprócz tego schematy graficzne do wszystkich wykorzystanych ściegów oraz filmy krok po kroku z każdego elementu wykonania tej właśnie bluzki. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!